Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. Arukany kończą chyba gdzieś dwa tygodnie jutro, ale jakbym liczył, to jest chyba pięć albo sześć kogutów na pewno. O, ten pierwszy tu, ten drugi, ten, ten. Także pół na pół, o ile kurki będą. Ten chyba też będzie kogucik. No i dziwne też na arukany mają ogonki, a arukany chyba nie miały ogonku z tego, co kojarzę. Czy to obym nabył jajka arukany? Będziemy widzieć później. Albo ktoś pomylił jajka. Pozdrawiam, miłego.